Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
W weekend 3 i 4 sierpnia halę Znicz opanowały przerażające stworzenia. Mowa o wystawie Dino Expo. Co ciekawe, oprócz dinozaurów uczestnicy mogli zobaczyć również żywe, drapieżne pająki. Stąd nie może dziwić wysoka frekwencja w trakcie wydarzenia.
We travel each year in different countries from city to city, and we have to choose the biggest and interesting cities which we can use and make the event.
Co roku odwiedzamy inne kraje, staramy się wybierać największe i najbardziej interesujące miasta. Później organizujemy tam wystawy.
What can you tell about attractions you have for children and grown-ups?
Powiedz nam, z jakich atrakcji mogą skorzystać dzieci i dorośli?
The kids can ride on dinosaurs. The kids can drive these small dino cars in the back.
Dzieci mogą się przejechać na specjalnych dinozaurach.
Like you see, the people can get the spider on the hand or on the head if they want.
Wszyscy natomiast mogą dotknąć bądź położyć sobie na twarzach pająka. Mamy również tablice opisowe dla małych i dużych oraz filmy dla dzieci i dorosłych i jeszcze raz dużo, dużo do czytania.
We have a lot to read for the people. Descriptions for big and small. Documentation movie will be 3.5 hours, kids movie here.
Dzieci z zaszokowaniem reagowały na poruszające się dinozaury. Starszym zaś przypominały one pierwszą część Parku Jurajskiego. Dzięki dokładnym opisom przy każdym z eksponatów uczestnicy mogli poznać całą historię gatunku. Nie inaczej było w przypadku pająków. Dużą atrakcją okazała się możliwość ich dotknięcia lub potrzymania. Jak informują władze Dino Expo Europe, była to pierwsza ich wystawa w naszym regionie i nie wykluczają powrotu w przyszłości.